Gwiazda M jak Miłość, Domu i wielu innych produkcji nie żyje. Aktorka zmarła w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Jakie są przyczyny jej śmierci? Znak zapytania. dwa października portal wsyncu kropka p l przekazał smutne informacje, nie żyje gwiazda polskich seriali i dubbingu. Przegrała długą walkę z chorobą. Miała sześćdziesiąt dziewięć lat. Świat filmu pogrążony w żałobie. Nie żyje gwiazda M jak Miłość? Dorota Kawęcka urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Warszawie. Tam w wieku dwudziestu trzech lat ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną. Występowała w warszawskich teatrach, Nowym, Popularnym oraz Szwedzka dwa cztery. Gościnnie występowała również w serialach telewizyjnych. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zajmowała się reżyserią dubbingu. Popularność zyskała dzięki roli Lidii Jasińskiej w serialu Dom. Postać matki Mietka Pocięgło przejęła po Joannie Szczepkowskiej. Można je było zobaczyć także w takich produkcjach jak Rzeka kłamstw, zero siedem Zgłoś się, czy w serialu M jak Miłość. Dorota Kawęcka głównie w swojej karierze stawiała na dubbing, najpierw użyczając głosu postaciom, a później jako reżyser. Na przestrzeni lat współpracowała z takimi studiami dźwiękowymi jak Telewizyjne Studia Dźwięku w Warszawie, Studio Eurocom czy Studio Publishing, gdzie wyreżyserowała polskie wersje filmów Władca Ksiąg, Muminki na Rivierze, Władca Pierścieni, nominowanej do Oscara animacji Mirai. Możemy ją usłyszeć Małej Syrence, Calineczce, Flintstonach, Scooby i Scrappy-Doo. W większych rolach wystąpiła M. Inne w serialach Shin-Chan, Blokersi, czy Bedaman. Ostatni projekt Kawęcka zrealizowała w dwa tysiące siedemnastym roku, były to Baśnie i bajki polskie.
Rodzinie i przyjaciołom składamy wyrazy współczucia.